Nasz kompost to nie tylko liście, słoma, różnego rodzaju odpadki kuchenne, odpadki roślinne, ale nasz kompost to także nawóz pozyskany od zwierząt, właśnie jak kupy królicze oraz kurze. Tutaj, moi drodzy, kompostuję obornik od ptaków. Tutaj jest właśnie obornik gołębi, który pozyskałem całkiem niedawno. Dostałem go od kolegi. No i na wierzchu jest słoma zmieszana z obornikiem kurzym. Tak, przykryłem to po prostu czymś takim, żeby nie obsychało, żeby to nie owiewało. A zależy mi na tym, żeby on się przekompostował do przyszłego roku, co mam nadzieję się uda jakby zrobić. A w tej komorze kompostują się właśnie materiały organiczne, takie roślinne jakby. Także możecie zobaczyć, że to jest mnóstwo liści, jest tutaj siano, jest trawa i mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy, które jakby wychodzą z domu, no nie? Jakieś obierki, łupinki do orzeszków, resztki cebuli, <laughs> no, jakieś marchewki, tak. Takie rzeczy też się tutaj przytrafiają. No i jest tutaj też właśnie obornik. I biorąc pod uwagę to, że w tamtej komorze, którą widzieliście przed chwilą, gdzie jest obornik właśnie ten gołębi, jest tego już dosyć dużo. Odchody właśnie od naszych zwierzaków, kur i królików, wrzucam do tego tutaj, do tej, do tej komory z właśnie liśćmi i odpadkami roślinnymi, żeby kompost, który tutaj powstanie, był jak najbardziej żyzny. Sio kurki. Kurki już zaciekawione, co będę robił. O, tutaj sobie taczkę postawię. Uciekać. Sio, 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 sio. I tak pozyskany, i tak pozyskany, moi drodzy, obornik kurzy, tutaj w tym przypadku, z bardzo dużą ilością słomy, bo słomy nie żałuję tam kurom w tym kurniku, no nie, tam ściółkę mamy dosyć grubą. Przerzucam to wszystko tutaj na kompost, no nie? Czyli słoma, fajny materiał brązowy, do tego dużo, znaczy dużo, no odchody kurze. To jest znowu fajny obornik, taki materiał azotowy, więc to wszystko będzie się fajnie tutaj kompostowało. W przyszłym roku Po tych, po tej słomie i po tych kupach nie będzie nawet śladu. Pięknie. Tu jeszcze zostało troszeczkę na dnie takich granulków, <laughs> że tak powiem. To już tak o wysypię do kompostownika po prostu. Nawet nie trzeba tego specjalnie, nawet nie trzeba tego specjalnie mieszać, bo ogólnie jest sam w sobie wymieszany ten obornik kurzy razem ze słomą, więc jak najbardziej wydaje mi się, że to jest spoko. Są też pióra, które tak naprawdę się niedawno dowiedziałem, że pióra to też jest azotowy, azotowy taki składnik kompostu. Trochę dłużej się kompostują niż słoma czy odpadki roślinne, ale że ten kompost dopiero będzie potrzebny w przyszłym roku jesienią, więc jak najbardziej wydaje mi się, że te pióra też się przetworzą. No i tak, moi drodzy, nasze kurki służą nam nie tylko do tego, żeby znosić jajka. Co prawda my nie zabijamy naszych kur i nie jemy ich, nie? Także mięsa nam nie produkują. No ale jeszcze właśnie poza znoszeniem jajek nasze kury robią nam nawóz, no nie? Całkiem fajny, organiczny nawóz, który bardzo wzbogaca kompost, między innymi. Także tak, moi drodzy, zachęcam Was do tego, że jeżeli macie warunki oczywiście i chęci, to, to hodowla kur jak najbardziej jest fajna, bo bardzo dużo, dużo korzyści dzięki tym kurkom można, można mieć. Jajka, obornik, fajny kompost, przyjemność z oglądania i obserwowania kurek. Także to też jest spoko. Trzeba się liczyć z tym, że od czasu do czasu może wypaść jakieś, jakaś sztuka z powodu choroby, starości chociażby. Może, mo, może od nas odejść, nie? A może się też wydarzyć tak, że po prostu zabierze nam go, zabierze nam ją drapieżnik. Właśnie, moi drodzy, jakieś dwa dni temu tutaj oddała życie jedna z naszych kur. Tak, zaopiekował się nią lis, który wdarł się jakimś sposobem do naszej zagrody. Nie mam pojęcia, jak on to zrobił. Jakoś to zrobił, tak. Obszedłem wszystko dookoła. Nie było żadnego podkopu, nie było żadnej dziury. Nie wiem, czy ta kura wyszła z tej zagrody, czy on wszedł jakoś do środka. Nie mam pojęcia, jak on to zrobił. W każdym bądź razie tutaj kurka oddała życie. A dzisiaj razem z Anią widzieliśmy lisa, który pod tamtym laskiem, o tam sobie czekał. No i dzisiaj rano też właśnie był tutaj w naszym ogródku, więc, więc mamy lisa. Powiem wam, powiem wam, że jeżeli chodzi o tą kurkę, taka była fajna brązowa kura, nieduża, z tych bardziej ozdobnych. Jedyne co pocieszające jest, że ten lis, który zabrał ją, to ją po prostu zjadł, prawda? Bo też dwa lata temu to kuna znowu się wdarła do y, kurnika i co zrobiła? Zabiła połowę naszych kur i zostawiła po prostu, tak? No to było, to było takie, no nie za bardzo fajne przeżycie, tak? Bo jeżeli zwierzę, które poluje na nasze kury, je zje, no to jest jeszcze jakieś tam pocieszenie, tak? Że ta kura yy, nie oddała swojego życia na darmo. No jak na razie kurki mają się dobrze, sobie chodzą. Co prawda jednej sztuki mniej, no ale cóż, nic na to nie poradzimy. No także z takimi rzeczami się trzeba liczyć, hodując kury. Bo lisy nie tylko w takich miejscach są jak tutaj u nas, że dookoła pola i lasy, ale też bardzo często w miastach spotykane są lisy, także trzeba mieć to na uwadze. Także większe wioski, zabudowania też jest ryzyko właśnie ataku lisa lub kuny.